Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, w ostatnich moich audycjach, które były na live, mówiłem o ostrożności, o kupowaniu projektów, na co zwracać uwagę, że jest hype i tak dalej, i tak dalej. A pewnie ktoś powie, sam tutaj promuje projekty razy sto i mm, daje takie predykcje, żeby coś polecać, coś tam, żeby na coś zwracać uwagę. Moi drodzy, te produkty, te projekty, które ja tutaj proponuję, mają określoną strategię, określone współpracę i określony cel i można im się przyjrzeć. Ja nie każę nikomu inwestować w nie pieniędzy, żeby było to jasne i klarowne na samym początku. Ja mówię, że mają potencjał i są pewnymi rozwiązaniami, rozwiązaniami w swoim gatunku. Tak? Dzisiaj dwa takie projekty chciałbym Wam pokazać i jeżeli ktoś zgłębi dalej temat, jeżeli sobie przeanalizuje, zobaczy, czy te projekty są godne uwagi, no to sobie albo zakupi je w presale'u, bo jeden jest w presale'u, a drugi jest już notowany i możemy sobie zobaczyć, jak sobie radzi na na przykład PancakeSwapie czy na innym e, platformie deksowej, e, gdzie można go kupić, tak? I to, co będzie się rozwijało dalej w tych platformach, no jest dopiero schematem w czasie budowania i to na pewno będzie w jakiejś przyszłości odzwierciedlało, czy warto było zainwestować w te projekty. Ja nie robię projektu tylko i wyłącznie opartego na hypie, który ma na celu pokazanie jakiegoś projektu, który poprzez społeczność, poprzez, nie wiem, uczestnictwo iluś youtuberów czy iluś tam innych ludzi ma na celu wypompować tą cenę. Zazwyczaj są to projekty w presale'u, o których mówi się lub się nie mówi. Zazwyczaj ja nie słyszę o tych projektach, żeby ktoś mówił na jakimś kanale o tym projekcie, o którym ja tutaj mówię, a więc nie jest on promowany mega przez jakieś gwiazdy tutaj multimedii, Twitterów, Disco, Discordów i innych rzeczy, czy Telegramów. Mówię po prostu o rzeczach, które zauważam i na które warto zwrócić uwagę i uważam, że po rozsądnym przeanalizowaniu tych, tych, tych projektów można podjąć decyzję tak lub nie. No i kończy się temat po prostu. A żeby można było takie projekty Wam pokazać, no to trzeba to zakomunikować jakimś naprawdę fajnym, e, fajnym głosem. No i ten projekty dzisiaj chciałbym Wam pokazać dwa, które tutaj przedstawiłem. Pierwszym z projektów jest MetaKD. Moi drodzy, jest to projekt gdzieś tam pro, opisywany niby w tokenie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jest to platforma stworzona przez społeczność, przez DAO, można powiedzieć, Play to Earn, i chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda. O, nie to, nie to, nie to. Tutaj przetłumacz. Czasami się to krzaczy, ale mam nadzieję, że to będzie funkcjonowało. Słuchajcie, no tutaj mamy, ja tu, tu przejdę. O, widzicie, krzaczy się to. Dobra.
Na koniec e, snajperze to znalazłem, e, żeby Wam uświadomić. E, Słuchajcie, platforma, która zajmuje się grami, które mają na celu e, tworzyć społeczność, które ma na celu, można by było powiedzieć, nowy świat Web trzy, ale to społeczność będzie budowała ten projekt od podstaw, czyli będzie zachęcała ludzi do tego, żeby budowali swoje gry tutaj na tej platformie, ale również dzięki temu metasystemowi będziemy mogli zdobywać ich tokeny lub uczestniczyć w różnych zadaniach, które ta platforma będzie przedstawiała. Pewnie ktoś powie, że jest to mega, mega powtarzalne, że wiele ludzi zrobiło już takie podobne platformy. Oczywiście można by było tak to przedstawić, że jest takich mega platform wiele, ale moi drodzy, nie wszystkie te platformy potrafią zbudować od samego początku pewien koncept, pewna, pewne założenia, które są dalej propagowane i wdrażane w określony sposób i mają na celu to robienie w rozsądny sposób, czyli jest to zazwyczaj grupa deweloperów tylko ma na celu zgarnięcie pieniędzy z rynku. Tu mamy projekt społecznościowy i moi drodzy, mm, zobaczcie, jest to pewien schemat, no trzeba to przeczytać sobie, zobaczyć, obejrzeć, e, wczytać się, na czym to polega i jakie zasady ma to osiągać. Jest tu jasna mapa drogowa i zobaczcie, nawet ona jest zrobiona aż do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pewnie znowu pojawią się też również głosy, że można sobie na papierze wiele rzeczy napisać, a e, życie dopiero to zweryfikuje. Ja jestem tego samego zdania, dlatego mówię, ja nie namawiam nikogo na to, żeby tutaj inwestował swoje pieniądze, ale chcę pokazać Wam, że powstają takie platformy, że są rzeczy tworzone przez społeczności, o czym mówię przecież w moich programach, że każdy projekt kryptowalutowy tworzy społeczność i od tego trzeba wyjść. Jeżeli ta społeczność jest zaangażowana i mądrze dysponuje środkami, które zdobywa w presale'u i, i rozbudowuje tą platformę, do tego e, tworząc jakiś content, który ma uzasadnione e, działanie, no gry play to earn mają uzasadnione działanie, to nie są wydmuszki czy inne rzeczy, jedne są lepsze, drugie są gorsze, ale no trzeba sobie z tego, z tego zdawać sprawę, że będą powstawały takie platformy. Fajne platformy z fajnymi grami będą żyły, będą prosperowały. Gówna, które są stworzone na po prostu chwilę, no przestają funkcjonować. Ale moi drodzy, no warto zerknąć sobie w tą stronę, warto zobaczyć, czy, czy wy jesteście skłonni zaufać temu projektowi, bo na samym początku to wszystko krąży wokół zaufania, wsparcia jakimś groszem takiego pomysłu, a później dopiero uczestnictwa w tym za, i zaangażowaniu się dalej, tak? Nie wiem, jak wy do tego podchodzicie, ja to sobie wziąłem na tapetę i na pewno będę chciał w to wejść i chciał tutaj ulokować swoje pieniądze. Tu jest osiem etapów, moi drodzy. E, zobaczcie sobie, jest pokazane, jak to się kształtuje, e, ten cały próg wejścia. Tu są pytania. E, ja to sobie przejrzałem i e, możemy sobie zobaczyć, że to jest osiem etapów wejścia. Na samym początku to jest tam zero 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 osiem, na samym końcu jest zero zero dwadzieścia. A więc no, różnica między pierwszym a ósmym etapem jest dosyć sporawa. To wszystko do przeanalizowania, do zobaczenia sobie, jak to wygląda. Mamy tutaj podany team, mamy, można wejść na LinkedIn, zobaczyć, mamy tutaj, słuchajcie, wspierający portfele, jakie, jakie te, ta platforma ma dalszy rozwój. No wszystko się okaże, kiedy zakończy się pre-sale i, i zaczną tak naprawdę działać. No jak dzisiaj można tylko i wyłącznie zerknąć, jakie są ich założenia. Następnym projektem, o którym chciałbym Wam powiedzieć i który pisałem na moim e, Twitterze, jest Pokémon Play. Oczywiście e, jest to przenośnia pewnie do gry Pokémon Play, która jest w normalnym świecie. Czy jest to licencjonowana e, gra? Podejrzewam, że tak, no chyba nikt nie wykorzystuje sobie jakiegoś wizerunku od tak sobie i nie uczestniczyło się by w pre-sale'u i kupowało projektu, który nie miałby licencji. Moi drodzy, ta aplikacja będzie wydana na App Store i Play to Store. Będzie można z niej korzystać gra. W obecnej chwili jest to notowane na PancakeSwap i można to sobie kupić. Mamy tu mapę drogową do przejrzenia i zobaczenia. Cały czas w fazie rozbudowy i projektu jest ten tutaj pomysł. Ja uważam, że jest to świetna, można powiedzieć, gra, jeżeli będzie rozwijana w odpowiedni sposób, w odpowiednim czasie, tak? Jeżeli nie będzie to zrobione jak większość gier, tylko na pałę, żeby wypuścić, żeby chwilę zebrać pieniądze i na tym zakończyć. Jak to będzie się dalej rozwijało, również nie mam zielonego pojęcia. Ja cały czas tego tokenu jeszcze nie kupiłem, bo był on wyhypowany na samym początku. Czekam oczywiście, kiedy nastąpi dalszy rozwój wydarzeń i czy rzeczywiście będzie się to pokrywało z tym, co oni tu napisali i, i wtedy będę zastanawiał się nad zakupem tego projektu, bo wiecie, że lubię grać w gry na telefonie, wiecie, że uczestniczę w wielu grach i w tej grze też chciałbym uczestniczyć, kiedy ona się pojawi w sklepie Google Play, tak? Na pewno jest to też pomysł godny zainteresowania się i śledzenia, tak? Nie mówię, że kupowania tego natychmiastowo, ale jeżeli gra będzie rzeczywiście fajnie przedstawiona, fajnie realizowana i prowadzona i będzie sensownie przynosiła jakieś korzyści, no to będzie to pewnie z czasem zbierało tylko na wartości oraz popularności. I tym właśnie aspektem chciałbym Was zainteresować, tymi dwoma grami, które jedna to platforma w presale, a druga to gra, która ma uruchomić się na telefonach, żeby zerknąć sobie na to z podłoża właśnie inwestora, ale niekoniecznie inwestowania od razu. Można to rzeczywiście temu się przyjrzeć, e, zainteresować się tym, e, wczytać się w temat, e, zrobić swój research, a później ewentualnie podejmować decyzje. I wiele razy będę pokazywał takie projekty nie tylko i wyłącznie z podłoża, że macie, ja na coś naganiam i macie to kupować teraz już natychmiast, bo za chwilę wystrzeli to w kosmos i tak dalej. Ja mówię, że jest do tego e, jakaś predyspozycja, czyli jest do tego jakiś kierunek, a jaki kierunek rzeczywiście to będzie w przyszłości, to, to się okaże, kiedy będziemy w tym e, uczestniczyć lub obserwować to z boku. Także do następnych e, polecanek, jak to ktoś kiedyś napisał, do następnych moich filmików e, przedstawiających pewne propozycje e, do inwestowania. Cześć!